Hejka, hejka, witam was w kolejnym odcinku na kanale oraz w dzisiejszym odcinku, no w dzisiejszym odcinku pokażę wam nową właśnie aktualizację, chociaż nie wiem, czy to mogę tak nazwać, ale pomijając ten fakt, przechodzimy już właśnie do odcinka. Okej, więc jesteśmy sobie już tutaj właśnie w Nexusie oraz pewnie co waszą i moją uwagę przykuwa najbardziej, to jest to to, że no jesteśmy w starym Nexusie. Nie no, super, nie? Ale no, pomijając ten fakt, no to sobie ogólnie sprawdzimy wiadomości, ponieważ jestem ciekawa, no co my tutaj właściwie robimy. Ale no, dobra, dobra, więc klikamy sobie wiadomości oraz no, gdzie się podziały tutaj właśnie poprzednie wiadomości? Wydaje mi się, że tutaj powinny być jeszcze poprzednie wiadomości, no bo tutaj, no to nie ma nic innego oprócz tej wiadomości jednej, najnowszej, ale no. Ogólnie też dostałam takie info, że niektórzy nie mogli właśnie tej najnowszej wiadomości odtworzyć, znaczy jakby otworzyć jej. Więc no powiem, że no dość ciekawie, nie powiem, że nie, ale no więc my sobie tutaj już właśnie klikamy wiadomości oraz no sobie już idziemy tą wiadomość czytać. Witaj ponownie! Okej, więc jak zwykle możecie sobie właśnie teraz ten filmik zatrzymać, przeczytać sobie tą wiadomość na spokojnie oraz no powiem wam, że już ja tą wiadomość przeczytałam oraz po prostu, nie no, ale ty jesteś Dex pranksterem normalnie, tak samo z tymi tubylcami, nie no. Czyli w skrócie, o kurde, syreną jestem. Czyli w skrócie, no to jakby tubylcy tamci z poprzedniego Nexusa mają jakieś dziwne moce oraz dzięki nim udało im się jakby ten wulkan kontrolować. Oraz no, y, ogólnie tutaj chcę wam jeszcze powiedzieć, ponieważ jak dobrze wiecie, ci te, to jakby złoto, które trzeba było, no to tutaj ogólnie w rakiecie macie tą dwójkę tą, tylko tą, te drugiego chcę, tego drugiego chcę zdobyć, ale no nie mogę. Ale ogólnie no to już widzicie, y, gdzie ja jestem. Okej, okej, nieważne. Chciałam wam pokazać, że tam był właśnie to, to złoto. To to złotko, y, sprawdzę jak to się nazywa. Y, ten samorodek złota był, o. No, w sumie nie wiem, co ja mam o tym wszystkim sądzić, tak jakby, no też w sumie nie wiem, co wy o tym sądzicie. Możecie napisać w komentarzu, czy się cieszycie, że tutaj powróciliśmy. Oraz no, y, ogólnie no to sobie sprawdzimy właśnie, czy jest coś nowego do tworzenia w ogóle. No, no nie ma. No, no powiem wam, że ogólnie ten odcinek tak nagrywałam na szybko, ponieważ, no przepraszam ogólnie za swój głos, ponieważ jak możecie zauważyć, no to mam zapchany nos, więc... Ale mam nadzieję, że tego jakoś bardzo nie słychać i no. Jeszcze pokażę wam, gdzie jest czerwony kluczyk, ponieważ wcześniej, kiedy ten Nexus, no troszeczkę zwiedzałam, no to udało mi się go znaleźć. Więc już wam pokazuję, gdzie on jest. On ogólnie jest w tamtej wieży.
Dobra, sobie tam pójdziemy. Oraz no, ale dobra, tutaj ogólnie był ten czerwony kluczyk, więc jeżeli ktoś właśnie się męczył z tym, no to tutaj właśnie on jest. No i super. No, mam nadzieję, że wam się taki odcineczek spodobał. No, możecie napisać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. No i no, że mi się wydawało wcześniej, że no powinien być jakiś nowy Nexus, ponieważ tam wcześniej, jeżeli dobrze pamiętam oczywiście, no to powinny być jeszcze inne Nexusy, ale no nie jestem pewna, a nie chcę was okłamać. Więc no, mnie to by było już na tyle w dzisiejszym odcinku, mam nadzieję, że wam się podobało. No i no, ten odcinek był nagrywany na szybko, więc przepraszam, że taki krótki odcinek, ale w sumie no to tutaj nic innego nie ma takiego nowego. Oraz no, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca. Mam nadzieję, że wam się taki krótki odcinek spodobał. I no, widzimy się już właśnie w następnym odcineczku. Papatki, bajo, życzę wam miłego dnia, wieczora, nocy.